O tym, jak jesteście Państwo informowani, świadczy teraz ta informacja. Jesteście w dobrych rękach, jesteśmy tu dobrymi analitykami, przewidujemy przyszłość. Musicie Państwo pamiętać, jak miała być kontrofensywa ukraińska. O niej się mówiło już na przełomie roku, już tak na poważnie, potem był styczeń, nie było, luty nie było, marzec nie było, kwiecień nie było, w maju nie było. A już mówiliśmy wtedy, że ciekawe, na co czeka kontrofensywa ukraińska. Chyba na to, żeby listowie urosło na drzewach, krzewach, żeby zamaskowane w związku z tym pozycje rosyjskie były trudniejsze do zdobycia, żeby pod osłoną zieleni Rosjanie mogli lepiej się ostrzeliwać i bronić na okopanych pozycjach. Musicie Państwo to pamiętać, że to było dziwne, co wyprawia NATO i Zełenski. No i dziś mamy komunikat Ministerstwa Obrony Wielkiej Brytanii. Proszę Państwa, to jest oficjalny komunikat na Twitterze z 3 sierpnia. Chodzi o komunikat tych służb specjalnych. To jest Intelligence Service, Defense Intelligence. Proszę Państwa, to jest ta najbardziej sprawna komórka Ministerstwa Obrony Wielkiej Brytanii. To jest, proszę Państwa, to są ci, którzy mają Jamesów Bondów, tak? Przypominam, my już mówiliśmy zimą, wczesną wiosną, zimą w zasadzie. Czy oni mają po kolei w głowie z tą kontrofensywą? Czy czekają na roztopy, czy czekają na liście? I dziś okazuje się, że brytyjski Intelligence Service mówi, że no dlatego jest tak trudno zdobyć Ukraińcom pozycje rosyjskie, ponieważ wyrosła zieleń i to maskuje pozycje rosyjskie. Proszę Państwa, świadczy o tym, a nie mówiliśmy, to świadczy o tym, że jesteśmy lepsi niż agent jej królewskiej, jego mości James Bond. My tu jesteśmy lepszymi analitykami. My się tu marnujemy, proszę Państwa, my powinniśmy zarządzać imperium w takim układzie. Oni są miesiące za naszymi analizami. Ja wcale nie żartuję. To się autentycznie wydarzyło dopiero 3 sierpnia. No tak, ale jak się prowadzi wojnę z Bantustanami, gdzie ludzie w krajach, biednych krajach na osiołkach jeżdżą, no to wtedy rzeczywiście można być bohaterem, wtedy rzeczywiście można zdobywać. Ale przyszło im walczyć z naprawdę porządną armią. Nie mają problem. Gubią się.